Dzień dobry widzowie, serdecznie witam w Minecrafcie.
Wiem, że od dwóch miesięcy nie było filmów na kanale,
Ale zaraz sobie wszystko wytłumaczymy
już w samej rozgrywce.
Paczka jest całkiem niezła, bo ma aż
trzysta modów, więc powinna być całkiem zacna przygoda.
No to zacznijmy.
Świat się tutaj ładuje, to wyjaśnię parę rzeczy.
No, seria z Arka się zakończyła
tak dość niespodziewanie, w sensie no oficjalnie się nie zakończyła, ale
no przerwałem nagrywanie jej,
ponieważ gra zaczęła się dziwnie zachowywać i nie wiem, czy będę w stanie to naprawić. Po prostu mi się trochę popsuł.
sam save
No to co? Niech tu się wszystko załaduje pięknie.
No i zacznijmy celem będzie oczywiście przejście
naszą przygodę. No, całej gry. Tutaj nie wiem, czy jest jakoś... Yy...
No ustalmy, że
zakończenie tego chyba będzie... Znaczy no, co ja tutaj widzę, że progresji. Yy. Hm. No zobaczymy, gdzie skończymy. Twilight też jest.
A, to już bez dłuższego przedłużania zacznijmy.
Mm. Co tutaj mamy? No, okej. Może być. Nie jest to złe. Yy, bandaż, bandaż. Coś jest? Nie. No dobra. Mm, questbook. Pochodnie mogą pójść tu od razu. Chodźmy ściąć pierwsze drewno.
Jak też widzicie, no na tym modpacku
są jakby swego rodzaju specjalizacje i skille, które się właśnie zdobywa przez wykonywanie danych czynności, tak? No mamy tutaj na przykład woodcutting, no to jak będę zbierał drewno, to oczywiście będzie mi się zwiększało. Gathering pewnie odnosi się do generalnie zbierania wszystkiego. No i agility, no to do takiej zwinności, tak? Więc jak się będę poruszał, to po prostu będzie to rosło.
I na razie pewnie też nawet nie mogę założyć
zbroi żelaznej, powiedzmy. No oczywiście, że nie. A więc będzie trzeba nad wszystkim poćwiczyć i po prostu jakoś się wytrenować w tym świecie. Mm, no zróbmy crafting table'a od razu. Co?
Czemu mewa mnie posuwa?
A, nie. To jednak żuczek.
Dobra. Mm. Mamy tutaj też jakiś domek, więc zobaczmy, czy w nim jakiegoś lutu nie ma. Dzień dobry, jesteś w domu? O! Eee, Eira... Wow. Eee, cztery jagódki, jedno jabłko. No to, że ona chce, ona se może chcieć, no, co mnie to obchodzi. Dobra, eee, nic nie ma.
No, suń się. E.
Ale jest łóżko. I łóżkiem chyba nie pogardzę. Te biblioteczki też bym mógł wziąć, ale to na razie w sumie i tak mi się nie przyda.
Mm.
Mhm, mhm, dobra. Kill off.
Nie obrazi.
Obrazi się na pewno, jak tutaj trochę... O. No dobra. Może jednak ja nie chcę tego robić. No to weźmy tutaj jakiś kamień taki. Pierwszy. O. Nienawidzę drewnianych narzędzi i mam włączonego autojumpa. Mm. Nie, nie mam. Dziwne. A, wiem co to jest. To nie jest autojump, tylko to takie do wchodzenia po blokach.
Chyba mod, ale...
No dobra, trochę będzie mnie to pewnie denerwowało. No okej, niech będzie. Mm. Kill off. I co? I może jakiś mieczyk? O, i dostaliśmy... A, attack damage. No to na pewno mi się to przyda na kill offie. Mm. Co jeszcze by się przydało? Siekierka, co nie? I to chyba tyle bym powiedział na razie. Dobra. Mm. To chodźmy na razie się tutaj przejść po okolicy. Oczywiście możemy też zawalczyć z kurczakiem. No. A! Ale mam zeza jak zawsze.
Kto widział odcinki z
Huntera wie, jakiego mam zeza. No w sumie nawet wstawiłem ostatnio dwa shortsy, to na nich też w sumie dobrze widać mojego zeza. Um, no. Statek. Tam chyba nie będzie miło. I w ogóle jesteśmy chyba na małej wyspie. Yy... Oczywiście mógłbym mieszkać na tej wyspie, ale tak szczerze, nie wiem, czy mi to odpowiada. Nie wiem, jak wygląda mapa. No, taki archipelag mały. Yy, ruszyłbym chyba na północ? Myślę, że to może być... Może coś tam będzie. No nie wiem. A, mm. No, możemy w każdym razie na północ chyba ruszyć. Yy, czy to jest jakieś winogrono? Mulberry.
O. Tego nie było na... Nie wiem, czym jest mulberry, ale... Ale może być. Okej. A, mm, no zrobię chyba, zrobię chyba łódeczkę i po prostu popłyniemy tam dalej. Pyk, pyk, pyk. Dobra.
<clears throat>
A nie byłoby jakąś taką może nawet małą wioskę znaleźć?
Mm.
Znaczy no małą, no jakąś wioskę po prostu.
Nie no, cała
Floty dosłownie tutaj są, patrzcie, tu jest jeden statek, tam jest drugi, tam jeszcze wcześniej mieliśmy tamten trzeci. To w ogóle jeszcze jakieś tratwy? To znaczy to jest po prostu dirt. To jest po prostu dirt chyba? Nie, to jest drewno. Ale takie... Takie konary pływające ala chyba. Hej, hej. A, to spotkamy się, jak coś znajdę ciekawszego.
Hej, widzowie. Eee. Eee! Nie! Nie, zostawcie mnie! Zostawcie mnie! Na litość boską!
Ja nie mogę. Gdzie się uparli tutaj tubylcy, ale... Ne... Nie mogę powiedzieć, że trochę się tego nie spodziewałem. No... Co to jest? No... Dostałem nieźle w papę, ale... Chyba przeżyję? Tak, okej. Jeju. No. Musieli się tak na mnie obrazić. No. No a tutaj mam jakieś jagódki. Zobaczymy, czy ten nowy ląd będzie jakiś lepszy od tych poprzednich wysepek.
O! Zostaw mnie!
Zostaw mnie!
Ty.
No chodź tu, chodź. A, no dobra. Yy.
Poszedłem chyba spać. Jeju. No. Nastał drugi dzień naszej cudownej przygody. Weźmy to łóżko i chodźmy dalej tutaj zwiedzać. Mm. Oczywiście widzowie, jeśli chcecie e, jakąś jeszcze grę, którą chcecie, żebym, w którą chcecie, żebym zagrał, to po prostu dajcie znać w komentarzach. Mm, jeśli macie jakieś uwagi co do formy e, materiałów, to oczywiście z chęcią przyjmę e, i rozważę e, w następnych nagraniach. Mm, czy coś tutaj jest ciekawego? Bo to jest jakiś gigantyczny dungeon podwodny, ale to chyba jeszcze nie jest miejsce koniecznie dla mnie. Mm. Jak, jak to wygląda na mapie? Co my tutaj mamy? To jest jakiś kamienisty biom. Jest jakaś chatka niby, więc moglibyśmy teoretycznie pójść do niej i spróbować sobie jakoś poradzić. I też oczywiście możecie zaproponować inną długość, ale wydaje mi się, że idealna długość odcinku to będzie te dwadzieścia minut. No i chyba nie jest moja chatka jednak. Mm. Więc też no, dajcie znać, ile mają trwać te odcinki, żeby się komfortowo oglądało. I też co na przykład mam z nich wycinać? Czy na przykład właśnie budowanie wycinać, czy właśnie to jak tak sobie teraz biegam po tych polach wycinać. No generalnie wszystkie uwagi przyjmę z chęcią. Pełno meduz tutaj jest też w okolicy, widzę. Mm. Tam są znowu te takie latające. Tam jest jakaś chatka. Mm. No to chodźmy do niej. Hopsa, hopsa. Uuu. E. Okej. Co to mi daje? Sunny. Ha. Nie wiem, czy to ty mi to dajesz? Jakiś ptaszek? Ciężko stwierdzić.
Yy, to chodźmy do tej chatki i chyba tu tymczasowo sobie zamieszkam, aż nie zdobędziemy jakichś lepszych surowców. Yy, panie villagerze, Gatekeeper. Ha. Dobra. To jest chyba z Blue Sky, no właśnie. Ha, no dobra. To już warto mieć to na uwadze. Mm, dajcie mi to pochodnie. Ups. A, okej. Mm. No dobra, to myślę, że mogę tutaj, że tak powiem, sobie zamieszkać. Na tą chwilę. To łóżko możemy odłożyć chyba do skrzynki, tak jak większość tych rzeczy. Poszedłem ko- pokopać trochę. Mm. Zróbmy sobie tutaj zejście do kopalni. No dziwny ten węgiel, jakiś taki brudny. W sensie, no, w takim dziwnym kamieniu może. Nie, sam węgiel nie jest brudny, ale... Znaczy, no jest, ale... No, nie o to mi chodziło w każdym razie. A właśnie, i też było coś, żeby wybrać specjalizację. Okej. Mm. Jest całkiem spoko. Ale nie wiem, czy nie wolę Warriora na przykład. Albo tutaj Pirat. Okej. Złodziej. Okej. Hunter. Mm, healer. Healer nie. Pit Fighter. Pit Fighter daje dość dużo rzeczy. Tamer. Chyba bym wziął Pit Fightera, bo jednak mm, Warrior daje... No, Warrior daje gorszego marka, tak patrzę. No, chyba tego Pit Fightera bym wziął.
Weźmy... A, bierzemy Pit Fightera. I to nam daje trochę rzeczy. Rękawice. Co ja mogę mieć tak... To jest dwuręczne, czy jakie to powinno? Ha! Chyba ten... Nie, chyba mi jest tylko jedna potrzebna. Po prostu... No, okej. Co się dostaje dwie? Mm. Okej. Okej. Fajny artefakt. Co to robi? Mm. Okej, no dobra, to też jest całkiem spoko. Czyli ten mnie chroni, a ten mi daje coś w rodzaju jakiegoś dasha. Okej, no dobra. Okej. No. Mm. Ten, nie wiem, co jest lepsze, czy miecz, czy ten. No. Nie widzę jakiejś gigantycznej różnicy. W lewo jest jakaś struktura. Mm. Znaczy nie wiem, czy jestem gotowy na, tak powiem, pobyt w jakiejś strukturze. Ale możemy spróbować. Okej, co się dzieje? Trzy zombiaki. Więc może byśmy mogli tutaj sobie podfarmić te skille. Nie będę potrzebował. A to było żelazo. O! Się musiał mi spaść. A to są katakumby chyba. Halo, dzień dobry. Jest ktoś w domu? Trochę ludzi w domu. A to, to żelazo bym wykopał na pewno. Nie! No dobra. Hmm, czyli musimy chyba oczyścić dół jakoś. A przynajmniej spróbować oczyścić dół. Chyba wolę miecza. A tylko ten mój miecz jest taki se.
No, ta rękawica nie jest taka zła. Jest jakiś lepszy zombiak zamknięty w klatce. A, cofam się w pajęczynę. No. Hmm. Chyba starczy, żeby się nie odpaliło to. I tego bym chciał pokonać. Koleżkę. Cześć. E, wiesz co? Ja tak nie wiem, czy ja chcę się z tobą bić, wiesz? To tak było, wiesz, żarcik. Mm. To się... Okej. Muszę go na daleko chyba. Ech. Ona się ugryźć parę razy. Bo muszę jednak też ten endurance zwiększyć. O, to by się nie chciałem dawać gryźć akurat. O. Aczkolwiek fakt faktem, że pozwoli mi to szybciej założyć lepsze zbroję. Ja się boję podchodzić do niego. O! Odejdź! Odejdź! Okej, dobra. Co z niego wypadło? Okej. I monetka. A, i w ogóle tego. O, ale jestem. Hmm. Tutaj. Okej. Nie, odejdź. O kurczę, jaki lód. Jakieś karty. Strzały, Recall Potion. O, te Recall Potion są całkiem niezłe. To jest fajne. Złot. O, ale mam syfu. Jak zawsze. Yy, no, tego miecza możemy w sumie odłożyć, bo on jest słaby. To bym wziął. Chyba tyle. Okej, one są takie same. Mm. Okej. Dobra, jeszcze tu jest jakaś skrzynka.
Okej. Okay. Rika. Ła, ła, ła. Ła, krwawie. Ła. Yy, mogłem sobie nie zostawić bandaży, tak teraz myślę o tym. Ale... E, to jest tym. Hmm. Szkoda, że mam taką pochodnię, ale powinienem móc zrobić więcej. Tak mogę zrobić jeszcze trochę. Chociaż coś. No. Mm. To jest słabe, to jest takie se. Żelazo. Węgiel. Wiaderko. Yy, no może być zamiast takiego jednego drewna. Mm. To jest jakaś paczka kart. Jedzenie. Dobra. Odejdź! Dobra. Myk. Nice. Jakiś prezent. Eee... Prezent. Hmm. Mm, nic tu nie mogę zrobić ciekawego. A właśnie, może powinienem to doświetlić. No myślę, że też sobie tutaj przefarmimy na tym spawnerze. Teraz tak. Gdzie jest to żelazo? Ja wrzuciłem żelazo. Eee, jeśli tak, to tylko pytanie gdzie? No nie do tej skrzynki. Mm, nie do tej. Nie gadaj, że zgubiłem żelazo. A, no właśnie. Eee, to. Dobra. Mm, chyba tyle z tego cave'a, w sensie tam jest coś jeszcze dalej. To jest chyba zejście? Albo wejście? Było wejście chyba do tego cave'a. Okej, no taki mały cave'ik, ale spoko. Trochę to nam dało surowców, no i też będziemy mogli tutaj pofarmić trochę na zombiaczkach. Mm, dobra, opca. Co? To jest to. I siak, dobra. Nice. Uff.
Dobra, to chodźmy się przespać. Prawda? Znaczy tak, ja wiem, że mu się trochę wprowadziłem do chaty, ale... Ale mógł mi odstąpić swoje łóżko, tak? A, w ogóle zdobyłem jakiegoś punkta do czegoś. Mm. Okej. Okej. Dobra. No. Myślę, że w tym momencie sobie... Bo... E, nie wiem, dlaczego zacząłem daszować jak dziki. Coś mi się chyba... Okej. Okej. No. Nie wiem, zacząłem czymś daszować i nie mam żadnego pojęcia czym. A, altem. No dobra. To widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Siemka.